Witam Was serdecznie, MAX PAYNE kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden, w tym odcinku Grand Prix Austria. No Austria tutaj bardzo mi się kojarzy z firmą Red Bull, więc tutaj w tym odcinku też sobie tutaj jakiś ciekawy projekt zrobiłem. I tutaj mogę powiedzieć z A G V. Akurat tą firmę lubię, fajnie tutaj na tym, na tym kasku się projekty robi. Red Bull, H R C Honda. Tym razem trójka, ale już bez tych tutaj, bez loga Monstera. I firmy, które mam na swoich owiewkach, jak tutaj widać. Tu sobie z tyłu dałem. Taki skromny projekt. No zobaczę, czy mi tutaj szczęście dopomoże. I Polska. Myślę, że to już ta Polska, to już bardzo często ją sobie po prostu robię i myślę, że tutaj e, chyba tak zostanie po prostu, że będę cały czas tutaj tą Polskę wykorzystywał, tą, cały czas ten napis. Co do e, Austrii, to mogę powiedzieć, no tutaj warunki były raz słońce, raz deszcz i naprawdę co do ustawień na mokre warunki to no wręcz nie ma. Tutaj jechałem jeden trzydzieści osiem dwa, ale w kwalifikacjach poprawiłem się, ale rywale też się poprawili. Gdybym miał jeden trzydzieści osiem dwa w kwalifikacjach, bym był na trzeciej pozycji. Naprawdę, tutaj bym był na trzeciej pozycji, dlatego Austrię uważam za ciężki wyścig. Naprawdę, tutaj może być trudno.
Hello and welcome to the Red Bull Ring. Just a few minutes to go now and the Moto three class Austrian Grand Prix will get underway.
No z góry tutaj y, pozdrawiam wszystkich oglądających.
The skies over the track are clearing off at the moment, but the asphalt is still wet, so the riders will probably race with rain tyres.
Jak tutaj zauważyłem, dużo komentuje y, M G, szyba MotoGP. Fajnie, że tutaj Mateusz y, w komentarzach y, pisze do mnie. Szybki tutaj też y, fajnie tutaj pisze do mnie. No komentujcie po prostu. Sepcio tutaj też pisze do mnie, jeżeli chodzi o komentarze. No fajnie tutaj się podzielić tymi wszystkimi wrażeniami, jeżeli chodzi o MotoGP. Możemy naprawdę tutaj sobie porozmawiać o tym wszystkim. I tak jak mówię, no gracz, który jeszcze się tak zastanawia nad kupnem tej gry, no to mogę powiedzieć, niech sobie ją kupi nawet w lipcu. Naprawdę. Za tańsze pieniądze będzie miał wszystko, naprawdę. Nie będzie miał problemów z jakimiś bugami, glitchami, błędami. Będzie miał aktualizację, będzie miał wszystko. No możliwe, że tutaj D L C jakieś się nowe pojawi. Być może jakieś dodatkowe trasy. Ja tak od siebie powiem, że pisałem do firmy, żeby coś takiego było. Taki pakiet D L C dodatkowy.
A few more minutes to go now and the Moto three race will begin.
Ale zobaczymy, czy im się będzie chciało to zrobić.
They're here at the starting grid, waiting for the riders to get The signal to start the warm-up lap.
No bo włoskie studio, nie oszukujmy się, Po prostu to są troszkę leniwi ludzie, naprawdę. Żeby coś zrobić, to naprawdę jest ciężko z nimi. E, tutaj dobra, co do ustawień, no to tutaj się podzielę, jeżeli chodzi o suche, suche warunki. To jest na suchy tor. jeden, trzy, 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 siedem, siedem, cztery, trzy, trzy, siedem. A ja tutaj zaryzykuję i może pojadę, e, muszę sobie zobaczyć szczególnie. Tutaj geometria się nic nie zmienia. To są ustawienia do suchego. osiem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, sześć, cztery. Szkoda, że tego rozgrzewki nie jechałem. Naprawdę, abym jechał tą rozgrzewkę choćby te dwadzieścia minut, myślę, żebym tutaj coś zaradził propos ustawień. A tak to tutaj pozycja trzecia. Będę musiał coś wykombinować. Tutaj było. Może takie ustawienia sobie wczytam, jak było ze Francji. Muszę podejrzeć, bo we Francji mi się dobrze jechało. Tak, tutaj sobie ustawienia wczytam, jeżeli chodzi o Francję. Tutaj było pozycję trzy. To też nie, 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 nie. Tutaj muszę jeszcze inne ustawienia dać. Mugello. Mugello mi się dobrze jechało, ale goniłem stawkę. Jeszcze zobaczę Mugello. Bo naprawdę tutaj jest bardzo zastanawiające. O, tutaj właśnie, może Mugello. To były jedynki. Tak, tutaj były jedynki i bardziej stabilny ten motocykl był. Ale co do biegów, to sobie tutaj zrobimy coś takiego. A tu była szóstka, tak. Tylko będzie kopiuj wklej, jeżeli chodzi o zawieszenia. Tutaj trójka. Ryzykuję, naprawdę. To nie są ustawienia takie perfekcyjne, jeżeli chodzi o tą trasę. No mogę powiedzieć, że na takich warunkach, no to wszyscy mają wyrównane tutaj, e, wyrównana tutaj będzie walka, naprawdę, bo każdy będzie miał te same opony. Ale co do jazdy, nie mam pojęcia. Masia, Acosta, Binder, Migno i Rodrigo. E, Alcoba, Artigas, Garcia, Magpi, Suzuki, Fenati, Toba, Oncu, Yamanaka, Fernandez, Sasaki, Antonelli, Foggia, Guevara, Taty, De Pasquale, Izdihar, Rossi, Felon, Sala, Kuni, Kofler. No, dwóch chyba nie przeczytałem, a już daję radę, daję radę, żeby to wszystko przeczytać. Myślę, że klasa królewska.
O, w klasie królewskiej chyba to zdążę to wszystko przeczytać. To będzie najtrudniejszy zakręt. Tak, tutaj. On jest ciężki, nawet na suchych warunkach. Ten zakręt do dwójki. Tego będę się tutaj obawiał, bo jednak są tutaj warunki takie, na których jeszcze nie jeździłem.
The riders have just completed their sighting lap and are lined up on the Red Bull Ring straight.
Dobra. Jedziemy.
Very little time left now until the start of another Austrian Grand Prix.
Jednak nie pulsowałem, jeżeli chodzi o mój gaz. A, stabilnie jedzie. Tutaj jednak stabilnie jeździł. Chyba to był dobry pomysł w tym pierwszym zakręcie. Ale zobaczę tutaj. To jest najtrudniejszy zakręt. Noga, noga. Tak, dobrze, dobrze wjechałem. Już myślałem, że... Ale taka troszkę niepewność była w tym zakręcie. Nie wiem, jakie będzie tempo tutaj dyktowane przez rywali. Tutaj troszkę mnie za-, zadrgało. Zmieściłem się, ale za wcześnie odkręciłem manetkę gazu. Już mnie troszkę, już mnie troszkę tutaj naprawdę zachwiało wręcz. Tu jest ten byk fajny tutaj po lewej stronie. To, że go właśnie tutaj nie, nie zauważyłem. MotoGP dwadzieścia jeden. Naprawdę coraz fajniej mi się w tą grę gra. Naprawdę tutaj gracz mógłby tutaj spędzić wręcz z dobre trzy godziny i by mu się naprawdę bardzo fajnie jeździło. Ale tam się tasują. jeden czterdzieści sześć, no nie ma źle, jak na początek. Noga. Tak, trafiłem. Fajny tor, ale jak na warunki mogę powiedzieć, że jednak się tutaj nie jestem pewien. Ach, tutaj troszkę zadrgało. Na puszczonym gazie wręcz, na puszczonym gazie tutaj wjechałem w ten zakręt.
Ciekawe jak tutaj z oponami, naprawdę. Ale tutaj za szeroko. Tak, troszkę było za szeroko. Binder tutaj wykorzysta to. Dobra, wjadę tutaj, przetasujemy się. Naprawdę tutaj czuję, jakby było troszkę wolne tempo. Ale muszę to panować. Muszę tutaj panować. Ładnie z, z przodu takie góry widać. O, ale tutaj wjechał mi. Wcześniej odkręciłem manetkę gazu. Pozycja trzy, P W R. No, nieznacznie się poprawiłem. No, spróbujemy, spróbujemy, bo jednak w tych ustawieniach, jeżeli chodzi o zużycie tej opony, no to tutaj mogę powiedzieć, że już troszkę zauważam, że jest postęp, jest ten progres. Wtedy te opony naprawdę się bardzo zdzierały, a teraz o, jest ta różnica. Troszkę podkręciłem tempo, ale widzę, że tylko Acosta i Binder tutaj jest za mną. Noga, noga. I tutaj bardzo z taką niepewnością wręcz wjeżdżam w te zakręty. Niektóre mam naprawdę opanowane, ale tutaj się troszkę obawiam tego dodawania większej, e, większego gazu w zakręcie, żeby mnie tutaj nie podwinęło. Też widzę, że opona nawet nie jest pomarańczowa, jest wręcz taka zielonkawa. Musiałbym zobaczyć, jaka jest temperatura. No zdecydowanie te temperatury są niskie, naprawdę. sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt. Nawet nie sądzę, żeby do setki doszły, ale jest ładnie, jest tutaj ładnie. Podkręcone tempo, ale muszę P W R-a zmienić, bo już mi się podświetliło na czerwono. Jest ładnie. jeden czterdzieści trzy.
O, osiemset, już troszkę tak, chyba dobrze to była taktyka na trójkę pojechać, troszkę odskoczyć od swoich rywali, zobaczyć, co będzie się działo. Tutaj było niebezpieczne, ja to pamiętam, ale tutaj w grze nie zrobili tej osłony, jak wręcz w tamtym roku pamiętam, jak e, przed, przez głowę Valentino Rossiego prześmignęły dwa motocykle, Morbidelliego i jak pamiętam chyba Zarco. No niebezpieczna to była sytuacja tutaj w Red Bull Ring. Jak te dwa motocykle obok głowy Valentino Rossiego normalnie prześmignęły. O, tutaj ten byk widać z lewej strony. I spokojnie. A jednak tutaj nadgonili trochę. Bo widzę, że już... Ale tutaj za szeroko. Zapraszam ich normalnie do wyprzedzenia wręcz. Straciłem dużo na tym zakręcie, bo widzę. Już tylko trzysta czterysta tysięcznych. Za chwilę będą mnie mieli. Zdecydowanie tempo troszkę osłabło. czterysta tysięcznych słabiej jadę, ale mieszczę się w jeden czterdzieści trzy w takich czasach, więc tutaj, jeżeli chodzi o tempo wyścigowe, no to równiutkie, równiutkie. Coś nie widzę, dużo wywrotek chyba nie ma nawet. Każdy jedzie dobrze. Ale tutaj myślałem, że już glebnę, naprawdę. Tutaj wręcz z taką wielką niepewnością wjechałem, jak jakiś debiutant w ten zakręt. Ale tutaj ładnie mnie tutaj wyprzedził, ale ja tutaj nie pozwolę, bo jakoś tak przestrzelił jednak ten zakręt. Ja tutaj wie... Dobrze, ach, tutaj zachwiało mną. Wszyscy tak wjeżdżają właśnie troszkę szerzej. Troszkę szerzej ten zakręt wjeżdżają. Ja troszkę tak No wszyscy tak tutaj zauważyłem, nawet te sztuczne boty, rywale, no też tak niepewnie wjeżdżają w te zakręty, nie? To tak jak jest suchy tor, że można naprawdę zacieśniać te zakręty, ale tutaj też zauważyłem, że tutaj te tempo troszkę spadło. Troszkę spadło, muszę P W R pozycja trzy podkręcić tempo, bo naprawdę tutaj jest widoczne, że spadło te tempo. Teraz podkręciłem, bo to widać, już jest na zielono w prawym górnym rogu. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt osiem, czterysta. Podkręciłem tempo. Tutaj podkręciłem, ale Binder jest cały czas za mną. Kto się wywalił? Binder. A, wywalił się, no nie mogę. Ale Acosta mam i Rodrigo. Nie sądziłem tutaj. Acosta na pewno będzie chciał tutaj zaatakować. Czuję się, jakby był za wolny ten wyścig, naprawdę. To tempo, takie jakby w zwolnionym tempie by wszyscy jeździli. Zdecydowanie takie pięć sekund. Jest ta różnica między suchymi a mokrymi, to jest pięć sekund. No tempo, tak, ładnie. Dwójka. Jeszcze dwa okrążenia. Opony się dobrze trzymają. Do połowy tylko poździerane. Tu hamowanie, lekka noga, noga. I teraz gaz. Ładnie. Napuszczonym wręcz e, gazie wchodziłem w ten zakręt. Troszkę mnie zachwiało.
Tu hamowanie. Wręcz pulsacyjnie teraz wjechałem to. I tutaj ten zakręt. Troszkę odskoczyłem, zauważyłem. Na te siedemset, sześćset tysięcznych. Aby mi się kończyły opony. Tu hamowanie. Pozycja trzy P W R. Ostatnie okrążenie. A ja tutaj podkręciłem tempo. jeden czterdzieści dwa sześć. Tak, tutaj. Bezbłędnie. Jeszcze tutaj podkręcam. Sekunda, już prawie, a Costa jest za mną. Tak, tutaj ładnie, to samo. Na puszczonym gazie w ten zakręt wręcz wjeżdżam i jakoś dobrze, że tutaj wręcz nie robię pulsacyjnego, bo mogłoby mnie zarzucić. Tak, jeszcze tutaj podkręcę tempo, jak widzę. czterysta tysięcznych. Jeszcze tutaj ładnie pojechałem. No ostatnie, ostatnie zakręty po betonikach i ostatni tutaj zakręt, tak jest. Jedziemy. sześćset i będzie czterdzieści jeden. Nie mam pojęcia, ale chyba tak.
The stars of this thrilling race are finishing their cool-down lap, so let's take advantage of this moment to take a look at the Moto three final results.
Tak, czterdzieści jeden dziewięć, no. Podkręciłem jeszcze te tempo. Możliwe, że już się to tak przyzwyczaiłem do tych e, warunków i mogłem troszeczkę zaryzykować, bo naprawdę wręcz bardzo ostrożnie tutaj jechałem e, co do tego. No szkoda tutaj Bindera, że się tutaj wywalił e, w zakręcie, ale widać, że tempo też tutaj schodzili, czterdzieści dwa robili. Też jak ja podkręciłem, to też tutaj oni też podkręcili. Ciekaw jestem, czy tutaj dziewięćdziesiąt sześć punktów przewagi, Acosta wyprzedza Bindera. Jeszcze ma do Rodrigo dziesięć punktów. Kontynuuję. A, wyprzedziłem, wyprzedziłem Petronasa, ale jeszcze mi brakuje. Już chyba nie będę miał szans. trzydzieści cztery punkty przed straty do tych dwóch zawodników. No, jak mam rywalizować z dwoma zawodnikami, no to byłoby bardzo ciężko, naprawdę, bo to jest dwóch czołowych zawodników z Red Bulla. I Masia, i tutaj e, mogę powiedzieć Acosta.
Undoubtedly, it was a perfect day for him. In addition to the victory, his position also earns him twenty-five priceless championship points.
Chyba dobrze tutaj postawiłem na te warunki. Na warunki deszczowe. Pozycję jedynek dawałem to wszystko. I zawieszenia. I tutaj dawałem tą kompresję pojedynczy, pojedynczego amortyzatora. Twardość sprężyn to samo. Pozycję jeden. I to było dobre ryzyko. dziesięć tysięcy. Ładnie. Reputacja rośnie. sto jedenaście tysięcy czterysta. Kwotowo dwadzieścia dwa tysiące. Trochę mało. No tutaj bardzo małe finanse mam. Tutaj jeden egzamin, czy tam dwa się zdało, ale jest. Czyste okrążenie, top speed. Nawet nie patrzałem się na te development testy, bo na, naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o podliczeniu tych punktów, to mi naprawdę bardzo tutaj mam nadwyżkę wręcz, mogę powiedzieć. E, jeszcze tutaj, o proszę, sto procent rama. Ale w co teraz zainwestować? Jeżeli tutaj już mam ramę, to w tym momencie mogę powiedzieć z czystym sumieniem do procent. I wtedy można sobie wybrać, czy te zużycie, czy jednak moc. Ja pojadę w, te, w tym kierunku. Tak, tutaj sobie zaznaczę i tutaj jest ta fałka, że już jest to zaznaczone. Co do moich mechaników, widać tutaj jest sześć tygodni. Jeżeli mamy sześć tygodni, no to Enter. I ci, którzy tutaj są na ramie, o, tutaj już, już tutaj można zauważyć Z, czyli co oni robią?
Nic. Oni tutaj wręcz nic nie robią, więc warto ich po prostu wszystkich dać tutaj na silnik i właśnie to będę robił. Można zobaczyć cztery tygodnie. Tutaj się to zmieniło, bo jakbym tutaj ich wywalił, ile jest? sześć tygodni. A jak ich tutaj zaznaczę, będą cztery tygodnie. Dobra. I już mam ośmiu i w cztery tygodnie zrobią mi, nie w sześć. I tutaj jest, będzie przyspieszenie. I bardzo fajnie, bo tutaj przyspieszyłem, tylko będę miał silnik do zrobienia. Jeszcze coś tutaj jest? Nie, tutaj już nikogo nie ma. No i o to chodziło, żeby tutaj ich przyspieszyć. Dobra, kolejny tydzień sobie tylko zaznaczymy, pojedziemy dalej. Ale finanse mi teraz poszły. Muszę uważać też na wartości kredytów, bo jednak tak wybieranie sobie tego czy tamtego mechanika, inżyniera może tutaj być dużym problemem. Do Grand Prix Silverstone tutaj mam. Trzy tygodnie jeszcze silnik i będzie już tutaj w pełni zrobiony. Przewaga jest dosyć e, duża. A, a co do sprawy kontraktowej, to mogę powiedzieć, że jeszcze mnie na razie to i nie interesuje. Myślę sobie, że później, później naprawdę będę tutaj podejmował decyzję, do jakiego tutaj zespołu e, iść, bo tutaj już widzę, że w komentarzach jeden już tutaj napisał, e, żeby tutaj do Sky V R czterdzieści sześć. Myślę, że w tamtym roku już byłem e, w Sky V R czterdzieści sześć. Tak sobie pomyślałem, że jednak chyba w tym zespole nie będę. Coś innego wybierzemy. Także jak wam się podobało, łapka w górę, komentujcie. Do zobaczenia, do następnego odcinka.